Menzegaro. Menzegaro. I name is, my name is Naiko.
Nejko?
Naiko.
Piękny, słoneczny wtorek. My już powoli będziemy żegnać się z Chiwą. Za moimi plecami widzicie mury starego miasta. Rano zjedliśmy śniadanie, teraz wczesny obiad i idziemy po bagaże i będziemy się kierować na pociąg. A nim będziemy jechać siedem godzin. Gdzie? Do Buchary. Kolejnego niesamowitego miejsca. Może troszeczkę podobnego do Chiwy, ale mam nadzieję, że wciąż bardzo fajnego. Powinno być elegancko. No i ostatnie ujęcie na pożegnanie, bo już pewnie tutaj nigdy nie wrócę. Magiczne miejsce. W drogę. Żegnamy się z właścicielem, z tym fajnym miejscem. Do swidania.
Do свидания.
Fajny jest ten dworzec. Bardzo czysty. Takie troszeczkę połączenie takich, wiecie, radzieckich, prosto ciosanych dworców z całą masą takich orientalnych, uzbeckich klimatów. No i tutaj jest cała masa takich, widzicie, małych dodatków. Fajnie wyglądających. Jest nasz pociąg. Na całe siedem godzin. Z całą masą turystów z Chin. Tutaj na wschodzie zawsze przy wagonie stoi osoba, która sprawdza bileciki i dopiero wpuszcza do pociągu. Haha, zdrawstwujcie! <laughs>
Все нормально.
No to jest ten sam pan, który był w pociągu, gdy jechaliśmy nocnym. Już nas poznał. <laughs>
Как отдыхали? Нормально?
Нормально, все, все отлично.
Четыре, да, вы?
Да.
Заходим.
Spasiba. No, temperatura wynosząca chyba z czterdzieści stopni. To jest ten sam pociąg. Ten sam. I również mamy łóżeczka, tak więc siedem godzin leżenia.
Może coś wyjmować? Czy trzeba wrzucić?
W każdym przedziale jest taki talerzyk z dodatkami jak herbaty czy cukier. Popatrzcie. Cukier. No i oczywiście herbatki. Czarna i zielona. No i dojechaliśmy. Wyjdziemy tylko z dworca, który wygląda podobnie jak ten w Chiwie. Ale spoko, a jeszcze oczywiście trzeba przejść przez kontrolę, ale to nie w tą stronę. Dobra. No jesteśmy już poza dworcem. Idziemy szukać naszego samochodu, bo mamy mieć tutaj kierowcę podobno, który ma na nas czekać. No zobaczymy. O, jest nasz kierowca. No dobra. No to się zawijamy. Pierwszy dzień w Bucharze. Witam Was. Muszę Wam coś pokazać fajnego. W jakich warunkach mieliśmy śniadanie. Chodźcie. Ogarnijcie to. Pod drzewkiem. Piękna, słoneczna środa w Bucharze. Zaczynamy nasz pierwszy, jedyny dzień w tym mieście. Jest bardzo ciepło, o wiele cieplej niż wczoraj i przedwczoraj w Chiwie. No i nie ma tego strasznego wiatru, który tam był bardzo denerwujący. Najpierw Stare Miasto, a potem zobaczymy. Tutaj już jest kompletnie inaczej, bo jest to o wiele większe turystyczne miasto. I tutaj już na każdym kroku zaczepiają człowieka. Po pierwsze kierowcy jakiś, e, kierowcy jakichś samochodzików, którzy podwożą turystów w różne miejsca i na każdym kroku zaczepiają, e, krzyczą do człowieka podczas nagrywania i tak dalej, żeby tylko zwrócić na siebie uwagę, żeby gdzieś podwieźć człowieka za pieniądze. Więc to już zaczyna być tutaj mega irytujące. W Chiwie tego nie było. W Chiwie było mega niesamowicie. Tam ludzie byli otwarci, uśmiechnięci, ale nie było tego nagabywania. A tutaj już ono jest. Co jest chyba normalne w takich dużych turystycznych miejscach.
A za moimi plecami widzicie meczet Kalon, a tutaj minaret Kalon. Obie budowle powstały w tysiąc sto dwudziestym siódmym roku i były następnie podziwiane przez stulecia. Dżingis Khan, który wszedł tutaj ze swoją armią, był pod tak wielkim wrażeniem tych dwóch budowli, że nakazał ich pozostawienie, nieruszanie, nie niszczenie. Wszystko się zmieniło w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, gdy wkroczyła tutaj Armia Czerwona. Ona zniszczyła tutaj większość zabytkowych budowli i dość mocno naruszyła ten zabytkowy minaret. Na całe szczęście nie udało im się zniszczyć wszystkiego. Ten meczet za moimi plecami słynie jeszcze z jednej rzeczy. Jest w stanie pomieścić sto tysięcy wiernych.
Buchara została założona około pierwszego wieku, więc już trochę czasu ma. Od ósmego do dziewiątego wieku duży arabski ośrodek handlu na szlaku karawanowym z Azji Środkowej do Europy. Od końca dziewiątego wieku stolica Samanidów. W dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym Buchara została zdobyta przez Turków.
A tak to wygląda z bliska, widzicie?
Potem niestety w tysiąc dwieście dwudziestym została zniszczona przez Dżingis Khana, a w tysiąc trzysta siedemdziesiątym zdobyta przez Timura. Od połowy szesnastego wieku stolica mongolskiego chanatu bucharskiego, następnie emiratu pozostającego pod protektoratem rosyjskim. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego stolica Bucharskiej Ludowej Republiki Radzieckiej, a od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego włączona do Uzbekistanu.
Ale się posypią na mnie gromy pewnie za te odcinki, w których mówiłem, że nienawidzę miejsc sakralnych i gdy jestem na różnych wyjazdach, to tego typu miejsc nie odwiedzam, a teraz jestem w jakichś meczetach i tak dalej i gadam o minaretach. To kompletnie jest coś dla mnie nowego. E, czym innym jest dla mnie jakaś katedra w Mediolanie, a czymś innym jest dla mnie taki meczet tutaj w Bucharze. I ja osobiście w takich miejscach nie bywam na co dzień, tak więc dla mnie tego typu budowle są fascynujące po prostu. Z takiego architektonicznego tylko, wiecie, mm, klimatu. Nie religijnego, dlatego też nie wchodzę do wnętrza yy, tych meczetów i tak dalej, ale z zewnątrz to jest naprawdę piękne.
Twist. Hand up boss like communist. No, I can never ever get back all the
Buchara very good.
Я спор.
Tu? Można? Tu?
Спасибо.
Spasiba.
Hello. Menzegaro, Menzegaro. My name is, my name is Naiko.
Najko?
Naiko. And I'm, my name is bukhara. Bukhara, bukhara.
Mhm.
Пойдемте кофе, пожалуйста.
Mm.
У нас нет времени.
Хорошо. Давай вдвоем. Да, братан.
Miejscowy siłacz za wszelką cenę starał się nas zaprosić na kawę. Chłopaków prawie skusił. Już strasznie chcieli tam wchodzić, ale udało się odwieść od tego. Nie, ale prawda jest taka, że w pewnym momencie stało się to już dziwne. Bo już nas na siłę praktycznie do mieszkania wciągał, a jak tam weszliśmy, to jego ojciec leżał napruty na dywanie, ale tak naprawdę napruty, słuchajcie. Gdzieś w kuchni słychać było dźwięki, to on tylko powiedział, że to jest mama. Całe szczęście, że mamy nie widziałem, bo mogło być podobnie. Tak więc całe szczęście, że uciekliśmy, bo nie wiem, co to byłaby za kawa. A my tu tylko jesteśmy jeden dzień.
Obecnie miasto liczy około trzysta tysięcy mieszkańców. Samo Stare Miasto Buchary jest jednym z najcenniejszych zespołów architektury islamu w Azji Środkowej i obejmuje około stu czterdziestu obiektów, których nie sposób jest zobaczyć w jeden dzień. Miastem partnerskim w Polsce jest Słupsk.
Najlepszym okresem dla Buchary były czasy jedwabnego szlaku. To za pieniądze z handlu wybudowano te wszystkie meczety, minarety i całą masę innych budynków, z których niestety duża część, jak wam wspomniałem już, nie istnieje. My jutro wybierzemy się do Samarkandy, która powinna być również dość podobna, natomiast będziecie mieli fajne porównanie trzech najbardziej zabytkowych miast Uzbekistanu: Chiwy, Samarkandy i właśnie Buchary.
dwadzieścia metrów wysokości, siedemset osiemdziesiąt metrów długości. Jestem przed tak zwaną twierdzą Ark, czyli miastem w mieście. Troszeczkę jak w Chiwie, natomiast tutaj monumentalność tego jest o wiele, o wiele większa. Gdybyście się natomiast zastanawiali, czym do cholery są te drewniane, powbijane pale w ten mur. Zobaczcie, jest ich naprawdę sporo. To ich zadaniem jest to, aby podczas trzęsienia ziemi po prostu ten mur pracował i się nie zawalił.
Arka to wyjątkowa konstrukcja łącząca piękno fortyfikacji z architekturą dawnych czasów. To najstarszy zabytek w mieście, który znajduje się na sztucznie usypanym wzgórzu o wysokości około dwudziestu metrów. Jeszcze na początku dwudziestego wieku w Arce mieszkało około trzy tysiące osób należących do dworu i administracji.
Do środka nie mam zamiaru wchodzić, bo się naczytałem recenzji e, i nawet miejscowe osoby odradzają, że się to po prostu nie opłaca, bo wejście jest płatne. Natomiast w środku podobno znajduje się muzeum, ale dość słabe. Próbuję dojść do takiego budynku z czterema minaretami, ale tu się kluczy po tych uliczkach nieprawdopodobnie. Ja już się zgubiłem chyba z cztery razy, ale chyba w końcu idę dobrze. Zaraz zobaczymy. Trafiłem. Za moimi plecami widzicie budynek Horminor, czyli ten, do którego tak długo szedłem. Yy, oznacza ta nazwa cztery minarety. W rzeczywistości nigdy on nie pełnił żadnych funkcji religijnych, był po prostu domem handlowym zbudowanym przez kupca z Turkmenistanu. Jednak zamysłem było, aby te cztery wieże symbolizowały cztery największe religie na świecie, czyli islam, chrześcijaństwo, buddyzm i judaizm. Starałem się w takiej kolejności co do wielkości religii to wymienić.
Tam w środku był sklep z pamiątkami, więc już nie wchodziłem, zwłaszcza że dzień się powoli kończył, a ja chciałem... A posłuchajcie.
Ubzdurałem sobie jeszcze jedno miejsce, czyli cmentarz żydowski w kraju muzułmańskim. Jak uda mi się go znaleźć, to przynajmniej nagram wejście. A jak da się wejść, no to wiecie.
No i znalazłem cmentarz żydowski. Wow, trochę się nałaziłem, ale jest.
To ciekawostka, ale za czasów świetności miasta było w nim trzynaście synagog.
Ciekawe, na ilu vlogach znajdziecie cmentarz żydowski w Bucharze. Ha, a u mnie już jest. Tutaj są nazwiska wszystkich żołnierzy żydowskiego pochodzenia, którzy byli właśnie z tych obszarów, pochodzili i brali udział w drugiej wojnie światowej.
W latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku Żydzi zaczęli opuszczać Uzbekistan. Bucharska społeczność żydowska znacznie się zmniejszyła. W przeszłości liczyła ona ponad trzydzieści pięć tysięcy osób. Dziś pozostało ponoć czterystu Żydów. Skąd jednak wzięli się Żydzi w Bucharze? Niektórzy badacze twierdzą, że przybyli na ten obszar po szlakach jedwabnego szlaku, a następnie znaleźli dla siebie zajęcie i zostali na stałe.
Fajny był ten cmentarz, przyznacie. Taki bardzo specyficzny, troszeczkę podobny do tego w Armenii. Jeżeli nie widzieliście mojego odcinka z cmentarza w Armenii, to bardzo wam polecam, bo w Armenii są bardzo specyficzne nagrobki. I tutaj kilka było bardzo podobnych. Ogólnie na wschodzie mają taki styl cmentarny. Yy, zawinąłem się do centrum. Spróbuję jeszcze może kilka jakichś ujęć ciekawych zrobić podczas zachodu słońca, bo powinien być fajny, ale nie wiem, jak tutaj to będzie wyglądać. I będę się zawijał już do hotelu. Jeszcze przydałoby się jakąś aptekę zaliczyć. Eee, jakieś leki kupić na gardło. No i zawinąć się do pokoju, bo jutro jedziemy do Samarkandy. Mam nadzieję, że wam się ta seria z Uzbekistanu podoba. Ja nie do końca ją czuję, powiem wam szczerze, bo w Chiwie było jeszcze bardzo fajnie, ale tutaj już jest bardzo podobnie. A jutro w Samarkandzie może być ten sam klimat. Trochę się boję, że to są trzy takie same miejsca, no ale dobra. Sami sobie tak wybraliśmy. Jednak mam nadzieję, że wam się jakoś tak to podoba, że ciekawych rzeczy się troszeczkę dowiedzieliście w tle, o których opowiadałem, kilka ładnych ujęć zobaczyliście i będziecie oglądać kolejne odcinki. For my YouTube, yeah.
Selfie. Mm-hmm.
Poznałem tutaj chłopaków, super, studentów, tak więc pogadaliśmy sobie troszeczkę. Mega fajne chłopaki. <laughs> Dzięki.
Nice to meet you.
It was nice to meet you guys. <laughs> Dobra, z zachodu słońca nici, bo zagadałem się z chłopakami, którzy zagadali do mnie.
Ale to taka była rozmowa nie do nagrania, bo tłumaczyli mi to z rosyjskiego na angielski przez smartfona i wiecie, to znaczy nie było takie ciekawe do nagrywania, ale fajnie pogadaliśmy sobie. Studenci psychologii, jeżeli dobrze zrozumiałem. Jeden z nich jest po Akademii Wojskowej, był e, z Taszkentu, tutaj tylko teraz obecnie studiują, bardzo fajne chłopaki. Nigdy nie byli w Polsce, nigdy na, poza Uzbekistan nie wyjeżdżali jeszcze, ale pokazali mi zdjęcia z bycia blisko Afganistanu, bo byli tuż przy samej <laughs> granicy. Taka ciekawostka, no a więc mega fajne. Dobra, idę poszukam chłopaków, bo nie wiem, gdzie się zawinęli. Yy, I pewnie będę kończył ten dzień już naprawdę bez żadnych ściem.
She got cheats, she got smile, she got business on the side. She got treats for them guys when them baby out of town. Got sheets, got size, funny business on her mind. She's so pleased with her life, mind her business, I want mine. Have a tree top swinging my visa, put up a cool. With the party, sipping a coffee, epic up pool. With a clear eye, she too weird, I like a tattoo.
Oh,